23 czerwca 1767 roku w Radomiu zawiązała się Konfederacja Szlachecka. Jej marszałkiem został książę Karol Stanisław Radziwiłł, zwany Panie Kochanku, a faktycznym twórcą był ambasador rosyjski w Polsce Nikołaj Repnin. Konfederacja Radomska skupiła szlachtę, która uważała, że postanowienia Sejmu z roku 1764 zmieniające przepisy odnośnie poboru ceł i podatków są zagrożeniem dla jej wolności. Szlachta ta chciała też bronić polskiego katolicyzmu przed działaniami polskich innowierców. W tym czasie bowiem zarówno szlachta protestancka, jak i prawosławna utworzyły swoje konfederacje i dążąc do uzyskania takich samych praw jak katolicy, wezwały na pomoc wojska rosyjskie i uzyskały ich wsparcie. Również Konfederacja Radomska wezwała na pomoc Rosję i uzyskała wsparcie wojsk rosyjskich. Wspierając polskich innowierców, Rosja zyskała w tym czasie na Zachodzie opinię kraju światłego, który ciemną i sfanatyzowaną polską szlachtę uczy tolerancji i kultury. Wspierając Konfederację Radomską, udaremniła reformę skarbową, która mogła umożliwić utworzenie silnej polskiej armii. Dodatkowo ambasador Repnin zmusił konfederatów radomskich do podpisania prośby skierowanej do carycy Katarzyny, aby stała się gwarantem praw i wolności szlacheckich. W ten sposób zwalczający się do upadłego Polacy sami uczynili swój kraj rosyjskim protektoratem.